Dzień dobry, witam Państwa w środę 6 września. Nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i mam przyjemność zaprosić na program, w którym omawiam sytuację na wykresach wybranych instrumentów. Jest to program stricte poświęcony ocenie, omówieniu sytuacji technicznej. Mało tu będzie fundamentów, aczkolwiek zaczniemy od polskiego złotego i to niejako się z czynnikami fundamentalnymi wiąże, bowiem w chwili nagrywania tego programu wciąż czekamy na decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Decyzję o tyle istotną, że pierwszy raz od roku Rada może zmienić wysokość stóp procentowych w Polsce. Tutaj rynek jest wciąż mocno podzielony, bo nieco ponad połowa analityków zakłada, że do takiej przedwyborczej podwyżki dojdzie, nawet pomimo, że jeszcze nie został spełniony ten warunek, który przez wiele miesięcy był powtarzany przez prezesa Glapińskiego, czyli spadku inflacji poniżej 10%. Niektórzy z tych analityków, zakładając obniżkę stóp procentowych, tłumaczą, że ostatnie dane z polskiej gospodarki były na tyle słabe, że to powinno zmusić czy skłonić Radę, większość członków Rady do obniżenia stóp procentowych już teraz. Po drugie, w zasadzie jest niemal pewne, że we wrześniu inflacja mocno spadnie poniżej 10%, więc tutaj nie ma na co czekać. Więc czekamy na tą decyzję, a jednocześnie przyglądamy się sytuacji na rynku złotego. Chociaż tak naprawdę trzeba uczciwie powiedzieć, że to ostatnie osłabienie złotego, jakie obserwujemy, chyba bardziej wynika z pogorszenia nastrojów na rynkach finansowych, na globalnych rynkach finansowych, niż, o czym przekonuje chociażby równoczesna słabość węgierskiego forinta, niż takie czekanie na obniżkę stóp procentowych przez Radę. No i tak zerknijmy, jak to wygląda na wykresie. Na euro PLN mamy taki bardzo ciekawy, interesujący dzień. Wykres wczoraj wybił się z takiej dość długiej, no ponad dwutygodniowej konsolidacji górą, a w tej chwili atakuje okolice 4,50, takie dość istotne okolice, bowiem to jest ostatni, znaczy najbliższy, a jednocześnie ostatni, na którym podaż może się skupić, taki przedział, poziom podażowy. Wybicie powyżej 4,50 niejako może powodować przeskoczenie kursu na wyższą półkę. No i wtedy celem Celem będą okolice nawet 4,54, nawet 4,50, czyli tutaj opory, które między innymi tworzy zniesienie FIBO 38 i 2, więc warto tutaj obserwować. Jeżeli sobie zerkniemy na wskaźniki, no to rośnie prawdopodobieństwo takiego wybicia, takiego przełamania trwałego 4,50. No ale faktycznie, czy to się stanie, być może dowiemy się właśnie po ewentualnej reakcji złotego na wyniki posiedzenia Rady. Sytuacja na wykresie USD/PLN wygląda może nie tyle ciekawie, co tutaj strona popytowa ma większą przewagę i to już od dobrych kilku tygodni, bowiem ta tendencja wzrostowa, jaką obserwujemy od połowy lipca, tendencja, którą trzeba zaznaczyć, to jest wciąż jeszcze korekta tego długiego spadku USD/PLN, spadku, który rozpoczął się jesienią 2022, dokładnie w październiku, z poziomów powyżej 5 zł, a zakończył się właśnie tutaj w połowie lipca na poziomach poniżej 3,90, 3,93, więc to jest korekta tego długiego spadku. Korekta, która jak widzimy po zniesieniach, nałożonych zniesieniach Fibonacciego nie jest jeszcze jakoś szczególnie duża, powiem do 38,2 sporo jeszcze miejsca brakuje. Natomiast w tej chwili strona popytowa ma przewagę. Nie tylko widać to po takim dość jednorodnym ruchu wzrostowym, który w zasadzie nie był przerywany jakimiś większymi korektami, ale to też widać no, przełamanie może kilkumiesięcznej linii bessy było czymś oczywistym, ale już wybicie powyżej 50-dniowej średniej jest mocnym popytowym sygnałem. Pierwszy zasięg tej korekty już wielokrotnie określałem na okolice 4,15. To był taki poziom wyznaczony przez maksimum z pierwszej dekady lipca. I owszem, przy pierwszym podejściu para USD/PLN się cofnęła, ale drugie podejście już doprowadziło do przełamania, więc tutaj wczoraj nam się pojawił nowy sygnał kupna, sygnał, który nakłada się na inne sygnały. No i w tej chwili dolar powinien ruszyć, powinien przetestować najbliższe opory i to są okolice gdzieś 4,2350, a 4,20, 26, 20 powiedzmy. I tę strefę oporu z jednej strony tworzy zniesienie FIBO 23,6, z drugiej bardzo ważny opór w postaci 200-sesyjnej, 200-dniowej średniej. No i ta czerwona linia, czyli dołki z lutego lutego tego roku i początku czerwca. To, co w tej chwili zwraca uwagę, to fakt, że to odbicie, ta korekta, jaką obserwujemy na USD/PLN, ma większy zasięg niż podobna korekta w lutym, zarówno jeżeli chodzi o skalę wzrostów, jak i czas trwania. Ta lutowa korekta zakończyła się zaledwie po 2 tygodniach. Tutaj już odbicie, korekta, realizacja zysków z krótkiej pozycji trwa 2 miesiące i przekroczenie tego zasięgu odbicia z lutego sugeruje, że jest jeszcze potencjał, dalszy potencjał wzrostowy. Więc podsumowując, na euro PLN mamy ciekawą sytuację. Jeżeli dojdzie finalnie dziś, jutro, na najbliższych dniach do wybicia powyżej 4,50, to otwarta będzie droga do takiego większego osłabienia złotego jeszcze o jakieś 4-5 groszy. Natomiast na USD/PLN ta droga do osłabienia o te 4-5 groszy wciąż jest niezmiennie jest otwarta, niezależnie od tego, jak ta sesja się zakończy. O ile oczywiście nie zakończy się spadkiem poniżej 4,15, bo wtedy jeden z tych popytowych sygnałów byłby zanegowany. Para euro-USD, tutaj obserwujemy systematyczny spadek, w zasadzie też, no od 2 miesięcy, tak, ten spadek euro-dolara to jest jedna z przyczyn zwyżki na parze USD/PLN. No i sytuacja dość taka nieciekawa dla kupujących. Tutaj ta korekta, te spadki mają szansę się znacznie wydłużyć, o czym świadczy nie tylko to przełamanie w pierwszej połowie, w połowie sierpnia 50-sesyjnej średniej, ale przede wszystkim to, co miało miejsce właśnie tutaj na przełomie sierpnia i września, czyli wybicie poniżej 200-sesyjnej średniej plus przełamanie wsparcia, jakie tworzy ta oto różowa linia poprowadzona po lokalnych dołkach. Przypominam, to jest cały czas wykres dzienny. W tej chwili zejście w okolice dołka z końcówki maja, czyli spadek gdzieś do 1,0630 czy w okolicy 1,0630 jest prawdopodobnym scenariuszem. Natomiast jeżeli sobie odłożylibyśmy szerokość tego wzrostowego kanału, no to te spadki mogą być znacznie, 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 znacznie głębsze. No ale w krótkim okresie, w perspektywie najbliższych dni zejście do 1,0630 jest prawdopodobne. Układ sił na euro-USD zmieniłby się nam dopiero z chwilą wybicia wykresu powyżej tej dwumiesięcznej linii trendu spadkowego, zwłaszcza gdyby to było połączone z powrotem powyżej linii, powyżej 200-sesyjnej, 200-dniowej średniej. Na tę chwilę nic nie wskazuje, żeby taki scenariusz mógł być grany. Rynek ropy to jest bardzo ciekawa sytuacja, bowiem tu wygląda na to, że nastąpiła mocna zmiana układu sił, że ropa wybiła się z takiej konsolidacji, która miała miejsce w ostatnich miesiącach, dla której górnym ograniczeniem były gdzieś poziomy prawie 88 dolarów i teraz z takiej konsolidacji przeskakuje półkę wyżej i najbliższe miesiące na rynku ropy to będą wahania gdzieś między powiedzmy 87-86 dolarów, a tym oto górnym ograniczeniem, tym oto oporem stanowiącym w tej chwili potencjalne górne ograniczenie dla kolejnych wahań, czyli między strefą powiedzmy 100 dolarów, bo ona będzie miała już takie psychologiczne oddziaływanie, a właśnie okolicami 101 dolarów, czyli w tym przypadku okolicami wyznaczonymi przez maksimum z listopada ubiegłego roku. Sygnały na wskaźnikach są mocno popytowe. Już wcześniej mieliśmy przełamanie i 50-sesyjnej średniej, i 200-sesyjnej średniej. Co więcej, 50-sesyjna średnia znalazła się pod koniec wakacji powyżej 200-sesyjnej średniej, co jest mocnym i długoterminowym sygnałem kupna. Nastąpiło wybicie powyżej tych oporów, to był spory sygnał. No i na wskaźnikach w tej chwili nastąpiło odnowienie, na MACD dokładnie odnowienie popytowego sygnału, więc to wszystko skłania do postawienia takiej tezy, że najbliższe miesiące to będą jednak miesiące z wyższą ceną ropy, miesiące z być może nawet bardzo wysoką ceną ropy, która będzie atakowała okolice 100 dolarów. Miałem nie mówić o fundamentach, ale gdyby odnieść to do czynników fundamentalnych i założyć, że nie pojawi się tu jakiś kryzys na rynku ropy, kryzys rozumiany, że będą problemy z dostawą ropy, to mimo wszystko jest to w pewien sposób pozytywna wiadomość, bowiem trudno sobie wyobrazić, że ceny ropy szybują wyżej, ceny ropy mocno rosną w sytuacji, kiedy gospodarka globalna gospodarka ma problemy, więc to by oznaczało, że światowa gospodarka wraca na ścieżkę szybszego wzrostu gospodarczego, że mocno odbija, być może ruszają te Chiny i to powoduje wzrost cen. Ale to takie fundamentalne, chwilowe wtrącenie. Sytuacja na Wall Street przedstawia się w tej chwili jeszcze wciąż byczo. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj nastąpiło wybicie i mamy taką lokalną formację podwójnego dna. W tej chwili rynek wykonuje coś w rodzaju ruchu powrotnego, próbując wrócić do tych poziomów. Jednocześnie na wykresie H4 tu są bronione średnie i 200-okresowa i 50-okresowa, więc to wygląda dość poważnie. Troszeczkę zagrożenia widzimy na wskaźnikach, ale jeżeli sobie zerkniemy na wskaźniki dla wykresu dziennego, no to tutaj ten układ, ta sytuacja wygląda coraz lepiej. Dopóki nie nastąpi jakieś mocne, mocne tąpnięcie, wydaje się, że należy zakładać scenariusz, który przyjmuje, że Wall Street wraca w rejony z końca, z tych lokalnych szczytów z końca lipca. Natomiast nawet jeżeli jakieś cofnięcie by miało miejsce, no to i tak w szczególny sposób nie zagraża ono trendowi wzrostowemu, bowiem dopóki wykres znajduje się powyżej tej linii poprowadzonej po tych dwóch lokalnych dołkach, a linia ta na tę chwilę to są okolice 4390,3 punkta, no to trend wzrostowy będzie kontynuowany. Jeszcze lepiej prezentuje się sytuacja na japońskim rynku akcji. Tutaj w tej chwili, w zasadzie no to już pod koniec sierpnia mieliśmy potwierdzenie, że to minimum z połowy sierpnia to był lokalny dołek korekty i ta dwumiesięczna realizacja zysków, jakiej doświadczył rynek japoński, została finalnie zakończona. Tym potwierdzeniem było wyjście powyżej 50-okresowej średniej. No i w kolejnych dniach kolejne popytowe sygnały, przełamanie linii oporu poprowadzonej po lokalnych szczytach. I w zasadzie tutaj ten układ jest tak oczywisty, jest tak popytowy, że trudno zakładać jakiś inny scenariusz niż tylko powrót w rejon lipcowych maksimów, przy czym lipcowe maksima nie muszą jeszcze wyznaczać kresu wzrostów, te wzrosty mogą być kontynuowane, o O czym też świadczy to powolne wychodzenie MACD powyżej linii równowagi. Natomiast to, co może niepokoić, to widzą Państwo tutaj RSI. No, rynek po tej serii wzrostowych sesji jest krótkoterminowo wykupiony, więc przyjmuję, że najbliższe dni to może być jakaś próba korekty, próba cofnięcia się. Natomiast z punktu widzenia techniki takie cofnięcie, taki spadek byłby sygnałem do tego, byłby okazją, żeby zastanowić się nad otwieraniem długich pozycji. I jeszcze układ sił na funcie. Tutaj w tej chwili ważą się losy lokalnego wsparcia z okolic, z końcówki sierpnia, dokładnie 25 sierpnia, to są te minima. To, co niepokoi, to co każe zakładać, że z tej obrony nic nie wyjdzie, no to przede wszystkim ten mocny sygnał sprzedaży w postaci przełamanej linii, przełamanej 50-okresowej średniej, która później została przetestowana, powyżej której nie udało się wrócić i rynek zaczął spadać. Na wskaźnikach też wygląda to bardzo słabo. Naruszenie dołka z końca czerwca, czyli gdzieś tu okolice 1,2580 też sugerują, że dalsze spadki są prawdopodobne. Oczywiście pierwszym wsparciem jest dwustusesyjna średnia, natomiast z tego układu wynika, że te spadki mogą być głębsze, że mogą nawet sprowadzić notowanie funta poniżej poziomu 1,23, gdzieś w rejon dołka z końcówki, z drugiej połowy maja. I w zasadzie to wszystko, co dla Państwa dziś przygotowałem. Życzę trafnych inwestycji i tradycyjnie już zapraszam na spotkanie w poniedziałek, kiedy omawiam główne wydarzenia kolejnego rozpoczynającego się tygodnia na rynkach finansowych. Dziś natomiast z Państwem się już żegnam. Dziękuję bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia w poniedziałek.